Więc e, nazwisko Guz dwukrotnie, zwycięskie Maciek Guz. Maciek, pojedynek w końcu doszedł do skutku.
Na portalu sporty walki kropka org cały czas trwa bezpośrednia transmisja gali One to One Fight Night.
No i tak powiem ci, trudny chyba pojedynek dla ciebie. Sporo emocji przede wszystkim, zwłaszcza na początku.
Wywiad lidera zwycięstwa siódmej walki
Skąd te emocje się wzięły?
Nie wiem, myślę, że yy, te emocje spowodowała ta cała otoczka, która tutaj jest.
Maciej Guz. Za sekundkę dosłownie zaczniemy pojedynczy dzień dzisiejszej gali, ale to za chwilę szczegóły tej walki.
Yy, samej walki się nie bałem, aczkolwiek no jest to mój chyba drugi albo trzeci występ na takiej gali. Myślę, że to wszystko tutaj, ta energia, to co się tutaj dzieje, właśnie troszkę namieszała mi w głowie. Na samym początku miałem mały problem, ponieważ pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że poczułem, że mi wypadł bark. Bałem się, że się zakończy walka, bo nie mogłem go z powrotem wstawić, ale po chwili automatycznie wróciło wszystko na miejsce. Jest dobrze, także spoko.
No właśnie, a propos tego barku, powiedz, gdzieś tam w dalszej fazie pojedynku nie dało sobie znać? Jak wyprowadzałeś ciosy?
Nie, nie.
Nie.
Nie, nawet nie myślałem o nim, ale tak jak mówię, przestraszyłem się. Nie, że przegram walkę, bo sam werdykt to jest, to jest akurat mało ważny. Liczy się to właśnie, żeby tu wyjść i walczyć. Właśnie bałem się, że będę miał kontuzję i będę mógł, nie będę mógł dalej tren trenować. Tym bardziej, że w kwietniu przygotowuję się na Mistrzostwa Polski Low Kick i K jeden.
Bartek, e, słuchaj, jest tak...
Maciek.
<laughs> Przepraszam, tak.
Mylą nas często.
E, dokładnie, więc ja, ja dołączam do tego grona mylących. Maćku, z takim karateką e, trudno się walczy, bo to jednak jest trochę inny styl, a Dominik, no było widać, że to gdzieś tam e, pozycja karate, e, chodzenie w karate, tak naprawdę wszystko pokazał to w ringu. Ciężko się z takim walczy, trudniej niż z kickbokserami?
Szczerze, yy, byłem nastawiony, że będzie miał bardzo mocne nogi. Mówili mi właśnie, że trenuje taekwondo czy tam karate, że jest właśnie, ma bardzo dobre kopnięcia, że ma te nogi mocne. Ostrzegali mnie przed tym, żebym yy, przed nimi się bronił, więc też na to się przygotowałem. Ku mojemu zdziwieniu yy, nóg używał bardzo mało i zaskoczył mnie boksem. Miał ten boks mocny, mocno wchodził, ale czy odczułem to, czy inaczej się walczyło z karateką, nie, nie odczułem. Walczyło mi się tak samo jak z kickbokserami, także jest, jest okej.
E, Maciek, a więc e, gratulacje oczywiście, świetna walka, wygrana walka. A my już przechodzimy do starć e, zawodowych, przed nami dwie ostatnie walki, one to one, Fight Night.